Montuję właśnie pierwszy filmik, okazało się, że nie nagrałem wstępu, więc macie wstęp tutaj. Zapraszam na vlog z Ronaldinho Show. Dajcie znaka na koniec, czy siedzi. Dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Nie była to łatwa droga, nigdzie nie ma miejsc. Będziemy kierować się teraz w kierunku stadionu. Mamy trochę do przejścia, ale nic bliżej nie dało się znaleźć. Zmierzamy trochę na tramwaj. Nie mamy już dużo czasu, ale kierujemy się w stronę stadionu, wchodzimy i czekamy na Ronaldinho. Udało nam się dotrzeć pod Stadion Śląski. Ludzi multum. Nie wiemy jeszcze, gdzie mamy wejść. To była ciężka podróż, niezbyt szybka, ale udało się zahaczyć o dziczka. Zaraz wchodzimy. Doszliśmy na stadion. Ludzi multum. Ronaldinho przyciąga tłumy. Byłem na niejednym meczu w Warszawie, we Wrocku. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Sami zobaczcie, co tu się dzieje. Patrzcie, kogo spotkałem, patrzcie, kogo spotkałem.
Siemanko, Wikas jestem. Myślę, że dużo więcej osób mnie zna niż tutaj Gracjana, ale...
Pierwsze spotkanie, po latach, po latach. Wuja spotkał młodego.
<laughs> Dosłownie tak.
Spotkałem Wikasa, mam nadzieję, że spotkam jeszcze Neymara, nie wiem, gdzie on jest.
No, Neymar, no wiesz, no, jest już słabym zawodnikiem, więc...
Neymar w szpitalu, ale nie, nie znajdziemy tutaj Diły.
Niestety, jak zawsze. No, Due niestety nie, a szkoda, bo jest to najlepszy piłkarz młody na świecie aktualnie, jak dobrze wiem.
Udało nam się dostać do środka, weszliśmy, mnóstwo ludzi z jednej, z drugiej strony, wielki stadion, zabawa, jeszcze więcej ludzi, jeszcze więcej ludzi i jeszcze więcej ludzi. Wszyscy kolorowo, Brazylia, Polska, Real, Barcelona, Milan, fani Ronaldinho, Neymara, Wikasa, wszystkich. Bawimy się. Zmierzamy w kierunku naszej bramki. Mam nadzieję, że spotkam też tam gdzieś miejsce na piwko. Trzeba się napić po tej staniu w kolejce. Ludzi tu jest troszkę mniej, bo już widzę, że wchodzą. Właśnie tutaj za kamerą można pokazać, już są nasze bramy. Odwracamy się. Tu zaraz wchodzimy, pijemy piwko i czekamy na Ronaldinho.
Jesteśmy już na miejscu, czekamy, szukamy zaraz swoich miejsc. Jak widać, reszta tak samo, ciągle ludzie się kręcą. Czekamy na Ronaldinho, zaraz będzie miał swój przejazd. A my uciekamy zaraz do siebie i będziemy się enjoyować, <laughs> ładnie mówiąc po polsku i po angielsku. Czekamy na wyjście reprezentacji Brazylii oraz reprezentantów Polski. Zaraz również będzie przejazd Ronaldinho wokół stadionu. Pokażę wam cały przejazd Ronaldinho. Właśnie w tle za mną wielka legenda Ronaldinho przejeżdża wokół stadionu. Jak widzicie, za mną również wszyscy się rzucili jak pies na kiełbasę. Nie schodzimy niżej, nie ma sensu. Oglądajcie sami. Jak to nie Ronaldinho?
Przerwa meczu Ronaldinho Show Polska-Brazylia. Niestety dla nas jeden do zera dla Brazylijczyków. Po bardzo ładnej, składnej akcji. My gramy piłką, oni strzelają. Niestety takie nasze, taki nasz los. Jesteśmy tutaj z młodym kibicem reprezentacji Polski i jestem ciekawy, jak ci się podoba na tym wyjeździe.
Bardzo fajnie.
Zadowolony jesteś, że widzisz Ronaldinho? Chyba że chciałeś kogoś zobaczyć innego. Kogo najbardziej?
No Roberta Lewandowskiego też.
No to niestety trzeba się chyba wybrać na mecz reprezentacji Polski normalnej, nie?
No.
To jakieś plany masz na drugą połowę? Myślisz, że coś się innego, odwrócimy losy spotkania? Polska wygra?
Jak się postara, to tak.
No i o to chodzi. Baw się miło w drugiej połowie. Dzięki bardzo. Wracamy na drugą połowę, zobaczyć, czy Ronaldinho nadal będzie na boisku, czy nadal da radę biegać, stać, kopać piłkę. Mamy nadzieję, że jeszcze coś zrobi wspaniałego swojego, jakaś dziurka, ruletka, bramka albo trybuny. Nie wiadomo, zobaczymy. Czy Polacy odwrócą losy spotkania? Zobaczymy. Gramy. Skończył się mecz Ronaldinho Show, Brazylia-Polska, wynik dwa do dwóch. Dwie bramki dla nas strzelił Matuszewski, dla Brazylii André Santos, nie wiem czy jedną, czy dwie, ale czeka nas podobno konkurs rzutów karnych. Zobaczymy, jak to się rozstrzygnie, zobaczymy, czy Ronaldinho w ogóle podejdzie do karnego i trzymamy kciuki. W tle świętowanie zwycięstwa Polaków po serii rzutów karnych. Rafał Gikiewicz popisał się dwoma paradami, nasi zawodnicy byli nieomylni, w tym piękna panenka przez Kamila Grosickiego, który w meczu nie popisał się najlepszym występem, ale wygrywamy ten mecz, jesteśmy zwycięzcami, triumfatorami Ronaldinho Show w Chorzowie. Tyle.
Jesteśmy po meczu Ronaldinho Show i mam do was trzy krótkie pytania. Jak wam się podobało?
Było fajnie!
No, było bardzo, bardzo fajnie było. Widzieliśmy Ronaldinho na żywo. No, bardzo fajne przeżycie.
I w ogóle.
A kto M V P spotkania?
Proszę?
M V P spotkania, najlepszy zawodnik.
Eee, chyba, chyba Turbo Grosik.
Turbo Grosik.
Chyba tak.
Ja trochę uważam inaczej, ale okej. I teraz trzecie pytanie, powtórzylibyście taki wyjazd?
Oczywiście.
Oczywiście, tak, tak.
Tak?
Tak. Raczej tak, tak, raczej.
Dobra, dzięki bardzo, miłego dnia. Mamy tutaj grupę po Ronaldinho Show. Trzy proste pytania do całej ekipy. Jak się podobało?
Świetnie było, super!
Teraz ciężkie pytanie, bo jednym głosem musicie powiedzieć, kto był M V P spotkania.
No, <laughs> ten, ten co... Maciej strzelił dwa gole.
Pewnie, Maciej Matuszewski. I trzecie pytanie, czy powtórzylibyście taki wyjazd?
Tak! Nie.
Dzięki bardzo, wszyscy zgodnie. Jesteśmy już po spotkaniu Ronaldinho Show. Żegnamy się powoli ze Stadionem Śląskim, z ludźmi. Będziemy się zbierać też do auta. No i co? Pierwszy filmik. Jeśli wam się podobało, dajcie lajka, subskrypcję, zostawcie komentarz dla zasięgu i postaramy się działać dalej. Dzięki, dajcie odzew.